Stoimy przed ołtarzem Serca Jezusa. Ołtarz pochodzi z pierwszej połowy osiemnastego wieku i jest zbudowany w stylu rokokowym, o czym świadczą niektóre elementy. W centralnej części ołtarza znajduje się obraz Serca Chrystusa i obraz prawdopodobnie pochodzi z dziewiętnastego wieku, natomiast wcześniej w tym samym miejscu był obraz świętego Izydora Rolnika, pędzla Wojciecha Eliasza. Przez pewien czas oba obrazy jak gdyby koegzystowały ze sobą, to znaczy czasami można było oglądać Chrystusa, a za pomocą specjalnego mechanizmu można było opuścić w dół obraz przedstawiający świętego Izydora, no i wtedy w tym ołtarzu właśnie znajdował się obraz świętego Izydora. Ołtarz nawet miał wezwanie wcześniej świętego Izydora Rolnika i było to związane przede wszystkim z tutejszą społecznością, która zajmowała się rolnictwem i ten kult Izydora Rolnika był tutaj dosyć silny. Obecnie obraz Izydora znajduje się na plebanii, a tutaj już na stałe jest eksponowany obraz Serca Chrystusa. Jeżeli chodzi o inne części tego ołtarza, to warto tutaj pokazać przede wszystkim postaci świętych. Po lewej stronie święty Stanisław. Możemy go poznać po tym, iż u jego stóp znajduje się Piotrowin, natomiast po prawej stronie święty Wojciech. Jak Państwo zapewne widzą, święci nie posiadają atrybutów i co się z nimi stało, no niestety nie wiemy, ale, ale po pewnym czasie one po prostu zaginęły i, i stąd czasami też trudno jest tych świętych rozpoznać, ale zazwyczaj święty Stanisław występuje w parze ze świętym Wojciechem, więc możemy śmiało powiedzieć, że to są właśnie ci dwaj święci. Natomiast u góry, po lewej stronie, prawdopodobnie jest Matka Boska, natomiast po prawej stronie święty Piotr. Co prawda nie ma on kluczy, ma tylko tak dłoń ułożoną, jakby te klucze trzymał, ponieważ klucze również zaginęły, ale możemy z pewnością powiedzieć, że jest to święty Piotr, o czym świadczą szaty, fryzura, ułożenie całej postaci i tak dalej. Natomiast w zwieńczeniu ołtarza jest obraz świętego Antoniego Padewskiego, pędzla Wojciecha Eliasza.